Historia teatru obejmuje rozwój sztuki na przestrzeni minionych dwóch i pół tysiąca lat. Elementy performatywne są obecne w każdym społeczeństwie. Zwyczajowo
Rozróżnia się teatr jako formę sztuki i rozrywki, a także elementy teatralne lub performatywne obecne w ramach innych działań. Historia teatru.
rozwijały się w kulturze na całym świecie. Co?
To jest nuda.
Ale nie, to jest Wikipedia, stary.
No, czyli nuda.
No, ale wiedza, no.
Normalnie, normalnie mówię jakoś, co? No, normalnie. Przystępniej. Hmm?
A, a, ale... Przy, ale, ale jak? Jak to przy, przystępniej?
No inaczej, normalnie.
Ale w zasadzie to... W zasadzie to racja. Dlatego my nie będziemy was zanudzać nudnymi formułkami z Wikipedii. Nie będziemy prowadzić nudnych wykładów o historii teatru. Jest takie prawidło. Mówi się o konkurencji, można mówić dobrze albo wcale. A jak się mówi o teatrze?
Y, y, za, za mało, za mało się mówi o teatrze.
No właśnie. Dlatego my będziemy mówić o teatrze ładnie, brzydko, źle, dobrze, ale zawsze przystępnie. Pokażemy, że jego historia może być interesująca.
Tak, a on sam nie jest ani nudny, ani hermetyczny.
Teatr. Nie ja.
Bo o teatrze się mówi.
Jednak nie tylko będziemy o nim opowiadać. Podejdziemy też do tematu od strony praktycznej.
Y, y, zaraz, zaraz. Jak to podejdziemy?
No, podejdziemy.
No ale kto?
No, my.
W naszym pierwszym odcinku opowiemy o naturalizmie w teatrze. Żeby to wszystko dobrze pojąć, musimy cofnąć się w czasie. Starożytna Grecja, starożytny Rzym, teatr średniowieczny, religijny, liturgiczny, oficja, moralitety, misteria, komedie elegijne, teatr elżbietański, teatr szekspirowski, komedia dell'arte, teatr mieszczański. Co je łączy? No na pewno nie naturalizm.
Dziewiętnasty wiek to czas kryzysu w teatrze. Twórcy dostrzegają coraz więcej problemów. Jakich?
Komercjalizacja teatru. Coraz większa koncentracja na zyskach. Twórcy zaczęli koncentrować się na tym, żeby jak najmniej pieniędzy wydać, jak najwięcej zarobić, nawet kosztem wartości artystycznej. Można to przyrównać na przykład do corocznego wylewu komedii romantycznych na święta, na Wielkanoc, walentynki, na Dzień Matki i Ojca.
Walentynki. Na Dzień Matki. I Ojca.
No, to był problem.
Teatr w Anglii, jak również w Ameryce, stał się tylko jednym z przedsiębiorstw handlowych służących zarabianiu pieniędzy. Także zadowalanie się niską sztuką zaspokajającą gusty mieszczańskiej publiczności i nakierowaną głównie na rozrywkę.
Tak w swoim dziele o sztuce teatru pisał Gordon Craig. Znaczy, no on to akurat był przeciwnikiem naturalizmu i realizmu w teatrze.
Tak, bo uważał, że to jest zbędne mnożenie szczegółów.
No a aktor naturalistyczny jedynie nieudolnie naśladuje rzeczywistość.
Tak, a on sam był zwolennikiem teatru symbolicznego.
No, nie, no ale to już jest temat na osobny odcinek. Wracając do tematu. Efekciarstwo środków. Inscenizacje miały olśniewać widza, zachwycać go i tyle. Wyobraźcie sobie, że w kinach dominują filmy Michaela Bay'a, pełne wybuchów, akcji, pościgów, których fabuła jest jedynie uzasadnieniem dla większej ilości wybuchów, pościgów, akcji. A, no właśnie. Tak czy inaczej, było malowniczo i ładnie, ale czy było ambitnie? Aha, do tego to był czas gwiazd, układów interpersonalnych. To znajomości decydowały o tym, kto dostanie rolę w danej produkcji.
Uff, ale to dobrze, że te czasy już minęły.
No i jeszcze ten brak spójności w sztuce. No bo przez to, że teatr po prostu stał się maszyną do zarabiania pieniędzy, no to wszyscy zaczęli to tak traktować. Każdy po prostu przychodził do roboty, robił co swoje i, i tyle. No. Malarz robił swoje, scenograf robił swoje, dramaturg robił swoje. Jakby no, brakowało jakiejś większej koordynacji tego wszystkiego. No. Brakowało tego, żeby teatr, spektakl właściwie, był po prostu jednym takim tworem. Ale Właśnie wtedy, właśnie w tamtym momencie, nagle pojawiła się iskra nadziei. Ta iskra stworzyła dym. Znaczy najpierw ogień, ale potem dym. Biały dym, siwy dym, różny dym, wszelaki dym. Białe konie, na białym koniu wjeżdża cały na biało. O! Emil Zola.
<clears throat> No, tak właśnie nie do końca, bo najpierw jeszcze był teatr z Meiningen i tam chodziło o taką wierność historyczną. Wyobraźmy sobie, że na scenie jest naprawdę wielu, wielu, wielu aktorów ubranych w zbroje, odwzorowane naprawdę w każdym najmniejszym szczególe. Każdy z bronią.
No tak, to racja. E, faktycznie, no oni zaczęli zwracać uwagę na detale. Scenografię malowano w stylu naturalistycznym. To było też powiązane z tym, że w tym czasie to był dominujący styl w malarstwie. Dodatkowo jest to, że właśnie jak tutaj kolega wspomniał, zaczęto zwracać też uwagę większą na wierność rekwizytów, bo jest tak, że oni grali bardzo dużo, nie wiem, chociażby Szekspira. Był to teatr bardzo popularny wtedy w Europie i był uznawany za teatr artystyczny. Oni zaczęli inaczej patrzeć na sceny zbiorowe. Zaczęli patrzeć na te sceny jakby obrazem, kompozycyjnie. Odrzucono gwiazdorstwo na rzecz pracy zespołowej właśnie. Emil Zola był pisarzem, a jakże naturalistycznym. Znaczy jest tak, że on na początku swojej kariery napisał dwa dramaty, no ale one gdzieś tam przeszły bez echa, a poza tym jeden z nich to był w stylu gotyckim, a gotyk wtedy już przechodził do lamusa, zaczynał być passé. Ogólnie było to, że, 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 że on zajął się też pracą naukową, zaczął w ogóle, ja bym się kawy napił. <clears throat> Jest, a, e, mówiłem, a, e, pracą naukową. E, no i mm, było tak, że e, też w pewnym momencie mm, zwrócił swoje oczy ku teatrowi. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku napisał książkę Naturalizm w teatrze, teoria i przykłady.
Oczekiwał, i tutaj cytuję, by w teatrze przedstawiono nam ludzi z krwi i kości, ujętych w sposób rzeczywisty i poddanych bez oszustwa naukowej analizie.
Oczekuje, że uwolni się nas od bohaterów fikcyjnych, będących symbolami cnoty bądź występku, nie przedstawiających żadnej wartości jako świadectwa człowieka. Oczekuje, że postacie będzie określać środowisko i że będą one działać według logiki faktów połączonej z logiką ich własnego temperamentu.
Tak, w skrócie chodziło o to, żeby no wszystko było jak najbardziej realistyczne, naturalne. Chodziło o to, żeby dramaty poruszały sprawy zwykłych ludzi, bliskie im historie, takie z życia codziennego. No niemalże to, co można przeczytać w prasie. Aktorzy mają grać scenę obiadu. No to lepiej, żeby przyszli głodni, bo naprawdę będą jeść. Nie wiem, akcja dzieje się w kuchni. No to wstawiamy meble, piec, nie wiem, książkę kucharską. Wszystko to, co da się znaleźć w kuchni przecież. Aktorstwo i teatr miały być realistycznym odzwierciedleniem rzeczywistości społecznej. Język, którym się posługujemy, miał jak najbardziej naśladować mowę potoczną w sposobie mówienia, jak i w słownictwie, czyli stosujemy kolokwializmy i, i tego typu inne takie, o właśnie takie coś. Pojawiło się zwrócenie uwagi na psychologię postaci. No i oczywiście można się z tego śmiać, można mówić,
Ale na co te wszystkie rupiecie w ogóle? Ale po co w ogóle te szafki tam w tych teatrach na sceny wystawiać? No przecież to co to jest?
no tylko trzeba najpierw pojąć i zrozumieć, jak wyglądał teatr na przełomie wieków. Wtedy to była nowość, to był oddech świeżości. Coś, co dało początek dla teatru współczesnego. Oczywiście ta, ten naturalizm w czystej formie się nie przyjął, ale bez niego nie byłoby realizmu. Naturalizm może był krokiem, o jednym krokiem za dużo. Trzeba było się odrobinkę cofnąć i wytworzyć coś zupełnie nowego. I dzięki temu powstał, mm, pojawił się, pojawiły się prace i, i twórczość Stanisławskiego, Czechowa, wszystkie metody, techniki i tak naprawdę dzisiejszy Hollywood, prawda? Bo bez, musimy sobie to uświadomić, bez tego naturalizmu, bez tej próby, bez tego eksperymentu nie byłoby realizmu, nie byłoby całego teatru współczesnego.
e, wielkiej reformy teatralnej, tego wszystkiego, co wydarzyło się w kontrze dla naturalizmu właśnie. Tu jest cały paradoks. E, dzięki temu teatr stał się niesamowicie wszechstronny, niesamowicie rozbudowany i po prostu stał się tym teatrem, który znamy.
Uuu. Co jest tu? Czemu ono się tak rozstraja? Przecież wczoraj grałam na tym. Mhm.
Słuchaj, widziałaś y, drugą część tej książki?
No. Nie.
A nie widziałaś, czy nie, nie pamiętasz, czy co? Bo ja ją położyłem tutaj i ona tutaj była cały czas.
Ja nie widziałam.
No wczoraj ją jeszcze widziałem tutaj.
Mhm. No ja nie, ja nie widziałam w ogóle.
Ale na pewno nie, nie przełożyłaś tej książki, może, nie wiem, sprzątałaś tutaj, wycierałaś kurze.
Słuchaj, powiedziałam ci już dwa razy, że nie widziałam tej książki. No nie wiem, czemu mnie pytasz jak debila.
Nie widziałam.
No nie pytam normalnie, no to się chyba zdarza, tak? Można coś wziąć w rękę, może y, przełożyłaś to. No ty często przekładasz zresztą moje rzeczy, no to y, mimo że ja cię proszę, tak.
No bo sprzątam w tym domu, no ktoś...
Dobrze, no sprzątam w domu, ale to można posprzątać w domu i odłożyć na miejsce, tak? Można?
No ale wiesz, dla ciebie miejsce to jest dokładnie ten centymetr i te współrzędne geograficzne, gdzie położyłem to. A jak ja to zrobię tutaj, to ty już masz problem, że coś nie jest w odpowiednim porządku.
Nie! Tu jest miejsce na książki. Zawsze tutaj kładę książki.
Dobrze, jakbym widziała gdzieś książkę, to bym ją tutaj położyła, bo tu jest miejsce na, na książki i nie widziałam tejże y, pozycji.
Tak. No jak nie widziałeś, no ale to gdzie jest książka? Była wczoraj, widziałem, że tutaj leżała książka.
<laughs> Nie wiem, gdzie jest książka, no mówię ci, że nie wiem, no.
Wyparowała książka, tak?
Ale może ty ją gdzieś wcisnąłeś i mnie, wiesz, do mnie gadasz teraz, no.
No jasne, tak, teraz porozmawiajmy o tym, że to jest pewnie moja wina, nie?
No bo mówisz mi, że to jest moja wina, jak zawsze.
Nie, nie, no jasne, jak ja wiem, że ja nie przełożyłem książki, to kto to zrobił? No to chyba z, z naszej dwójki to chyba jest proste rozwiązanie, tak?
No nie wiem kto...
Jeżeli ja tego nie zrobiłem, no to ty musiałeś to zrobić.
Aha, bo ty wiesz, że na pewno, na pewno ty nie przełożyłeś, na bank, kurwa, ty, kurde, ty zawsze wszystko robisz dobrze.
Tak, bo ty jesteś ciągle po prostu ty zapominasz, jesteś jakaś zakręcona ostatnio, nie wiem, grasz na tej gitarce i po prostu świata nie ma, no.
To jest ukulele, a nie gitarka, no!
Dobra, mniejsza o to, czy to jest ukulele, czy to jest gitarka, czy to to jest.
Nie, no to jest ważne, bo to jest, jest to jakaś moja pasja, ty masz to oczywiście gdzieś, no.
Dobrze, a ja moją pasją są książki. Chcę przeczytać książkę.
No to trzeba wiedzieć, gdzie je kładziesz! Co?
Bo, ten, bo...
Dzięki, na razie, cześć już. No i?